Na przykład pytanie, czy pies może być filozofem? Wydaje się dziwne. Nie wiadomo, po co odnosić się do tak postawionego problemu. Wiadomo, że filozofować mogą tylko wszystkie istoty rozumne, a przy okazji ludzie. Jednakże zastanawiająca jest symbolika psa. Czasem mówi się pogardliwie, ty psie, czy zdechł jak pies, co ukazuje czworonogi jako bezpańskie przybłędy, które pałętają się po ulicach. Oczywiście pies może również symbolizować coś zgoła odmiennego. Wierność, oddanie i lojalność. Warto pamiętać, że greckie słowo kyon znaczy pies, a kynikos to cynik. Nazwa szkoły cynickiej pochodzi od wyrażenia pies. Byli to filozofowie żyjący jak bezpańskie psy. Cenili wolność, nie przejmowali się konwenansami, głosili równość wszystkich ludzi, nazywali siebie obywatelami świata i odrzucali wartość dóbr materialnych. Najbardziej znanym był żyjący w beczce Diogenes z Synopy. Jest wiele anegdotek na jego temat, nie wiadomo, czy jakieś są prawdziwe. Ponoć kiedyś masturbował się publicznie, no i rozmarzony powiedział: gdyby i głód można było zaspokoić przez pocieranie pustego żołądka. Podsumowując, można żartobliwie powiedzieć, że była cała szkoła e, psów, którzy byli filozofami, czyli cyników. Ten wywód nie jest zbyt poważny, bo posłużyłem się ekwiwokacją, e, czyli użyłem słowa pies w dwóch różnych znaczeniach. Z perspektywy logicznej to niedopuszczalne, ale z perspektywy dydaktycznej mam nadzieję, że takie podejście kogoś zainteresowało filozofią i pozwoliło inaczej spojrzeć na symbolikę psa.